Baza lotnicza w Mińsku Mazowieckim o świcie wyglądała jak pole bitwy. Wokół najnowszego śmigłowca bojowego M I dwadzieścia cztery kręciło się kilkunastu techników, inżynierów i specjalistów, ale żaden z nich nie potrafił rozwiązać problemu, który powstał trzy dni wcześniej. Generał Andrzej Kowalski stał w hangarze, obserwując bezradność swoich ludzi. Śmigłowiec, który kosztował budżet państwa miliony złotych, odmówił uruchomienia silników. Wszystkie systemy diagnostyczne pokazywały, że wszystko jest w porządku, ale maszyna nie reagowała na żadne polecenia. Panie generale, powiedział główny inżynier major Wiśniewski, wycierając pot z czoła. Sprawdziliśmy wszystko trzy razy. Elektronika działa, paliwo jest, systemy hydrauliczne w normie, ale silniki nie chcą się uruchomić. Generał zacisnął szczęki. Za dwa dni miała się odbyć ważna misja ratunkowa w górach. Grupa turystów utknęła w śnieżycy, a tylko ten śmigłowiec miał odpowiedni zasięg i możliwości, żeby ich uratować. Pozostałe maszyny były za stare lub za małe. Sprowadziliście specjalistów z fabryki? Zapytał generał. Tak, panie generale. Przyjechali wczoraj z Rosji. Oni też nie wiedzą, co się dzieje. Kowalski chodził wokół śmigłowca, patrząc na skomplikowane systemy, które miały być cudem nowoczesnej techniki. Ale teraz ten cud wyglądał jak bezużyteczny kawałek metalu. Może to sabotaż? Zasugerował jeden z oficerów. Sprawdziliśmy, żadnych śladów ingerencji. Generał zatrzymał się i spojrzał na śmigłowiec z frustracją. Jego kariera wojskowa była długa i pełna sukcesów, ale nigdy nie czuł się tak bezradny. Nowoczesna technika, na której polegało całe wojsko, zawiodła w najważniejszym momencie. Wtedy przypomniał sobie coś, co jego dziadek mówił mu w dzieciństwie. Andrzeju, gdy nowoczesność zawodzi, wróć do podstaw. I nagle przyszedł mu do głowy pewien pomysł. Rozdział drugi. Wspomnienie z przeszłości. Generał Kowalski zamknął oczy i cofnął się pamięcią o czterdzieści lat wstecz. Był wtedy młodym porucznikiem, świeżo po Akademii Wojskowej, pełnym entuzjazmu dla nowoczesnej techniki. Podczas ćwiczeń na poligonie w Drawsku Pomorskim jego oddział miał problem z uszkodzonym transporterem opancerzonym. Najlepsi technicy próbowali go naprawić przez cały dzień, ale bezskutecznie. Wtedy dowódca pułku sprowadził starego mechanika, weterana z czasów wojny, który pracował jako cywilny konsultant. Stefan Nowak miał wtedy może pięćdziesiąt lat, ale jego ręce znały każdy śrubkę, każdy przewód, każdy mechanizm. W pół godziny zdiagnozował problem, który umknął wykształconym inżynierom. Transporter ruszył jak nowy. Młody, powiedział wtedy do Kowalskiego, maszyny to jak ludzie. Trzeba ich słuchać, a nie tylko patrzeć na wskaźniki. Generał otworzył oczy. Stefan Nowak. Czy on jeszcze żyje? Minęło tyle lat. Major Wiśniewski, zawołał. Tak, panie generale. Sprawdź w archiwach personalnych. Szukam Stefana Nowaka, mechanika lotniczego z czasów wojny. Ostatnio pracował jako konsultant cywilny.
Major spojrzał na niego z zaskoczeniem. Panie generale, to było czterdzieści lat temu. Sprawdź, przerwał mu generał. I to natychmiast. Wiśniewski pobiegł do biura, a Kowalski został sam ze swoimi myślami. Może to był desperacki pomysł, może Stefan już nie żył, a może był za stary, żeby pomóc. Ale generał czuł, że to jedyna szansa. Po godzinie major wrócił z teczkę dokumentów. Znalazłem go, panie generale. Stefan Nowak, lat siedemdziesiąt osiem, mieszka na przedmieściach Warszawy. Według dokumentów jest na emeryturze od dwudziestu lat. Żyje? Tak, panie generale. Sprawdziłem w urzędzie miasta. Generał skinął głową. Przygotuj samochód. Jedziemy do niego. Ale panie generale, zaczął major. Żadnych ale. Ten człowiek może być naszą ostatnią nadzieją. Rozdział trzeci. Dom na przedmieściach. Stefan Nowak mieszkał w małym domku na przedmieściach Warszawy, otoczonym ogrodem pełnym starych maszyn i części samochodowych. Gdy generał Kowalski zapukał do drzwi, otworzył mu siwy, wysoki mężczyzna o przenikliwych, niebieskich oczach. Stefan Nowak? Zapytał generał. Tak. A pan to kto? Generał Andrzej Kowalski. Spotkaliśmy się przed laty na poligonie w Drawsku. Stefan przyjrzał mu się uważnie, po czym jego twarz rozjaśnił uśmiech. Młody porucznik, pamiętam cię. Miałeś problem z transporterem. Już nie jestem młody, uśmiechnął się generał. I mam nowy problem. Stefan zaprosił go do środka. Dom był skromny, ale czysty i uporządkowany. Na ścianach wisiały stare zdjęcia z wojny, samoloty, mechanicy, żołnierze. W kącie stał stary warsztat z narzędziami, które wyglądały na używane codziennie. Herbaty? Zapytał Stefan. Dziękuję. Stefan, przyszedłem do ciebie z prośbą. Stary mechanik usiadł naprzeciwko generała i słuchał uważnie, jak Kowalski opowiadał o problemie ze śmigłowcem. Stefan nie przerywał, tylko czasem skinął głową. Mi dwadzieścia cztery, powiedział w końcu. Rosyjska konstrukcja. Dobra maszyna, ale kapryśna. Nasze technicy sprawdzili wszystko. Elektronika, hydraulika, silniki. Wszystko w normie, ale maszyna nie chce się uruchomić. Stefan uśmiechnął się. A sprawdzili serce? Serce? Każda maszyna ma serce, młody. Miejsce, gdzie wszystko się łączy. Gdzie mechanika spotyka się z elektroniką. Tam często kryją się problemy, których nie widać na wskaźnikach. Generał pochylił się do przodu. Pomożesz nam? Stefan milczał przez chwilę, patrząc na swoje stare, pokryte bliznami ręce. Ile lat minęło, odkąd ostatnio pracowałem przy śmigłowcu? To nie ma znaczenia. Niektóre rzeczy się nie zapomina. Stefan wstał i podszedł do okna, patrząc na swój ogród pełen starych maszyn. Dobrze, powiedział w końcu. Zobaczę, co da się zrobić. Rozdział czwarty. Powrót na bazę.
Gdy Stefan Nowak wszedł do hangaru na bazie w Mińsku Mazowieckim, zapadła cisza. Wszyscy technicy i inżynierowie patrzyli na starego człowieka w prostych roboczych ubraniach, który miał rozwiązać problem, z którym oni nie mogli sobie poradzić. To jest Stefan Nowak, przedstawił go generał. Mechanik lotniczy z czasów wojny. Major Wiśniewski spojrzał sceptycznie na weterana. Panie generale, z całym szacunkiem, ale ten śmigłowiec to najnowsza technika. Systemy komputerowe, elektronika. Major, przerwał mu Stefan spokojnie. Przed czterdziestu laty naprawiałem samoloty pod ostrzałem wroga przy świetle pochodni. Myśli pan, że komputer mnie przestraszy? Stefan podszedł do śmigłowca i zaczął go oglądać. Nie patrzył na wskaźniki ani ekrany komputerów. Dotykał różnych części maszyny. Słuchał, wąchał, jakby rozmawiał z nią w języku, którego nikt inny nie rozumiał. Kto ostatnio pracował przy tej maszynie? Zapytał. Cały zespół, odpowiedział major Wiśniewski. Sprawdzaliśmy wszystkie systemy. A kto ją uruchamiał? Różni piloci, wszyscy doświadczeni. Stefan skinął głową i kontynuował inspekcję. Jego ruchy były pewne i precyzyjne mimo wieku. Generał obserwował go z fascynacją. To był mistrz w swoim fachu, człowiek, który rozumiał maszyny na poziomie, którego młodsi technicy nie potrafili pojąć. Po pół godzinie Stefan zatrzymał się przy jednej z paneli bocznych śmigłowca. Tutaj, powiedział, wskazując na pozornie niewinny fragment konstrukcji. Co tam jest? Zapytał major. Połączenie głównego obwodu zasilania z systemem zapłonu. Miejsce, gdzie stara mechanika spotyka się z nową elektroniką. Stefan poprosił o narzędzia i zaczął ostrożnie demontować panel. Wszyscy obserwowali go w napięciu. Aha, powiedział po chwili. Tutaj jest problem. Pokazał im mały przewód, który wyglądał normalnie. Mikropęknięcie w izolacji. Nie widać gołym okiem, ale powoduje zakłócenia w sygnale. Technicy spojrzeli na siebie ze zdziwieniem. Tak prosty problem, a umknął wszystkim zaawansowanym systemom diagnostycznym. Rozdział piąty. Mądrość doświadczenia. Stefan Nowak pracował przy śmigłowcu z precyzją chirurga. Jego stare ręce, mimo drżenia spowodowanego wiekiem, poruszały się pewnie między przewodami i połączeniami. Młodzi technicy obserwowali go z mieszaniną podziwu i niedowierzania. Skąd pan wiedział, gdzie szukać? Zapytał jeden z inżynierów. Stefan, nie podnosząc wzroku od pracy, odpowiedział: czterdzieści lat temu naprawiałem iłuszyny w warunkach polowych. Nauczyłem się, że problemy najczęściej kryją się tam, gdzie nowe łączy się ze starym. Generał Kowalski stał obok, obserwując mistrza w działaniu.
Przypomniał sobie słowa, które Stefan powiedział mu przed laty. Maszyny to jak ludzie, trzeba ich słuchać. Stefan, powiedział generał, opowiedz im o wojnie, o tym, jak naprawiałeś samoloty. Stary mechanik uśmiechnął się, kontynuując pracę. W tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku podczas walk o Warszawę nasz oddział miał trzy Iłuszyny. Stare, zniszczone maszyny, ale to było wszystko, co mieliśmy. Niemcy bombardowali nasze lotnisko codziennie. Wszyscy słuchali w napięciu. Jednego dnia wszystkie trzy samoloty zostały uszkodzone. Piloci mówili, że to koniec, że nie będzie wsparcia z powietrza. Ale ja wiedziałem, że z trzech uszkodzonych maszyn można zrobić jedną sprawną. Stefan wymienił uszkodzony przewód na nowy, sprawdzając każde połączenie. Pracowałem całą noc przy świetle pochodni pod ostrzałem. Używałem części z jednego samolotu, żeby naprawić drugi. Rano jeden Iłuszyn był gotowy do lotu. I poleciał? Zapytał młody technik. Poleciał. I wrócił. A pilot powiedział mi potem, że ten samolot latał lepiej niż przed wojną. Stefan skończył wymianę przewodu i zaczął montować panel z powrotem. Widzicie, chłopcy, technika się zmienia, ale zasady pozostają te same. Trzeba znać swoją maszynę, słuchać jej, rozumieć, co próbuje wam powiedzieć. Generał skinął głową. To była lekcja, której nie uczyli w żadnej akademii wojskowej. Gotowe, powiedział Stefan, zamykając ostatnią śrubę. Możemy próbować. Rozdział szósty. Moment prawdy. Napięcie w hangarze było niemal namacalne. Wszyscy, od generała po najmłodszego technika, obserwowali, jak pilot wsiadał do kabiny śmigłowca. Stefan Nowak stał spokojnie obok, wycierając ręce szmatą, jakby to była najnormalsza rzecz na świecie. Jesteś pewny? Zapytał generał. W tej branży nigdy nie można być pewnym na sto procent, odpowiedział Stefan. Ale jestem pewny, że znalazłem problem. Pilot włączył systemy. Wskaźniki na tablicy rozdzielczej zaczęły się świecić. Wszystko wyglądało normalnie, tak jak przez ostatnie trzy dni. Ale teraz przyszedł moment prawdy. Uruchamiam silniki, powiedział pilot przez radio. Stefan zamknął oczy i nasłuchiwał. Generał obserwował go z fascynacją. Stary mechanik słuchał maszyny jak lekarz słucha serca pacjenta. Pierwszy silnik zakaszlał, zaharczał i ożył. Charakterystyczny warkot turbiny wypełnił hangar. Potem drugi silnik. Śmigła zaczęły się obracać. Powoli na początku, potem coraz szybciej. Wybuchły oklaski. Technicy uśmiechali się, major Wiśniewski kręcił głową z niedowierzaniem. Generał podszedł do Stefana i uścisnął mu dłoń. Jak zawsze, powiedział. Dziękuję. Stefan uśmiechnął się. To była przyjemność. Dawno nie pracowałem przy tak pięknej maszynie. Pilot wykonał kilka testów systemów. Wszystko działało perfekcyjnie. Śmigłowiec był gotowy do misji ratunkowej. Stefan, powiedział generał, Mam propozycję. Słucham. Zostań z nami jako konsultant. Wojsko potrzebuje ludzi z twoim doświadczeniem. Stefan pokręcił głową. Jestem za stary, młody. To była moja ostatnia naprawa. Ale możesz uczyć innych, przekazywać swoją wiedzę. Stary mechanik spojrzał na młodych techników, którzy wciąż patrzyli na niego z podziwem. Może masz rację, powiedział w końcu. Może jeszcze nie pora na emeryturę. Generał uśmiechnął się. Wiedział, że właśnie pozyskał najcenniejszego eksperta w całym wojsku. Rozdział siódmy. Misja ratunkowa następnego dnia o świcie śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery wzniósł się w powietrze, kierując się w stronę Tatr. Na pokładzie była ekipa ratunkowa, a w kabinie pilota siedział major Kowalski, syn generała, doświadczony pilot śmigłowców. Stefan Nowak stał na płycie lotniska, obserwując start. Generał dołączył do niego. Martwisz się? Zapytał. Zawsze się martwię, gdy moja maszyna leci, odpowiedział Stefan. To znaczy, że mi na niej zależy. Misja była trudna. Grupa turystów utknęła na wysokości trzech tysięcy metrów, w miejscu niedostępnym dla naziemnych ekip ratunkowych. Śnieżyca trwała już trzeci dzień, a temperatura spadła do minus dwudziestu stopni. Stefan i generał śledzili przebieg misji przez radio. Pilot meldował o trudnych warunkach atmosferycznych, silnym wietrze i ograniczonej widoczności. Widzę ich, usłyszeli przez radio. Pięć osób w schronie skalnym. Przygotowuje się do lądowania. Lądowanie w górach w śnieżycy to jedna z najtrudniejszych operacji dla pilota śmigłowca. Jeden błąd może oznaczać katastrofę. Spokojnie, mruczał Stefan, jakby rozmawiał z maszyną. Trzymaj się, stara. Lądowanie zakończone, meldował pilot. Zabieramy rannych na pokład. Po godzinie śmigłowiec był w drodze powrotnej. Na pokładzie znajdowało się pięć wycieńczonych, ale żywych turystów. Wracamy na bazę, powiedział pilot. Wszyscy uratowani. Stefan odetchnął z ulgą. Jego naprawa się sprawdziła. Maszyna działała perfekcyjnie. Dobra robota, powiedział generał. To nie ja latałem, odpowiedział Stefan. Ja tylko naprawiłem to, co było zepsute. Ale bez ciebie ta misja by się nie udała. Stefan skinął głową. Wiedział, że generał ma rację. Jego doświadczenie, jego umiejętności, jego znajomość maszyn – wszystko to przyczyniło się do uratowania pięciu ludzkich istnień. Po raz pierwszy od dwudziestu lat poczuł się naprawdę potrzebny. Rozdział ósmy. Nowa rola tydzień po udanej misji ratunkowej. Stefan Nowak oficjalnie wrócił do służby jako główny konsultant techniczny bazy lotniczej. Generał Kowalski załatwił mu wszystkie formalności i zapewnił odpowiednie wynagrodzenie. Stefan przystosował jeden z hangarów na swój warsztat. Nie był to nowoczesny laboratorium pełne komputerów, ale tradycyjne miejsce pracy mechanika, z narzędziami, które pamiętały jeszcze czasy wojny, z warsztatem, gdzie można było naprawić wszystko. Młodzi technicy zaczęli przychodzić do niego z problemami, których nie potrafili rozwiązać za pomocą nowoczesnych metod diagnostycznych. Stefan uczył ich, jak słuchać maszyn, Jak rozpoznawać problemy po dźwięku, zapachu, wibracji. Komputer powie wam, co jest nie tak, mówił im, ale nie powie wam dlaczego. Do tego potrzebne jest doświadczenie. Pewnego dnia przyszedł do niego młody sierżant z problemem dotyczącym transportera opancerzonego. Wszystkie systemy pokazują, że wszystko w porządku, powiedział. Ale maszyna jedzie nierówno, jakby coś było nie tak z zawieszeniem. Stefan wyszedł z nim na plac i obejrzał transporter. Nie włączał żadnych urządzeń diagnostycznych. Po prostu chodził wokół maszyny, słuchał, dotykał. Tutaj, powiedział w końcu, wskazując na jedno z kół. Łożysko jest zużyte. Nie na tyle, żeby komputer to wykrył, ale na tyle, żeby wpływać na jazdę. Sierżant sprawdził. Stefan miał rację. Skąd pan wiedział? Doświadczenie, odpowiedział Stefan. I to, że słucham tego, co maszyna próbuje mi powiedzieć. Generał Kowalski często przychodził do hangaru, żeby porozmawiać ze Stefanem. Lubił słuchać opowieści weterana o wojnie, o czasach, gdy mechanicy naprawiali samoloty pod ostrzałem wroga. Myślisz, że młodzi się nauczą? Zapytał pewnego dnia. Niektórzy tak, odpowiedział Stefan. Ci, którzy mają to w sobie. Ci, którzy rozumieją, że maszyna to nie tylko metal i elektronika. Co jeszcze? Stefan uśmiechnął się. Dusza, młody, każda maszyna ma duszę. Rozdział dziewiąty. Test umiejętności. Miesiąc po powrocie Stefana na bazę przyszedł prawdziwy test jego umiejętności. Na lotnisko awaryjnie lądował śmigłowiec transportowy z poważną awarią systemu hydraulicznego. Pilot ledwo zdołał doprowadzić maszynę do lądowania. Główny obwód hydrauliczny nie działa, meldował pilot. Sterowanie bardzo ciężkie, prawie niemożliwe. Stefan przybiegł do hangaru razem z zespołem techników. Śmigłowiec wyglądał normalnie z zewnątrz, ale pilot opowiadał o problemach, które zaczęły się w powietrzu. System diagnostyczny pokazuje przeciek w głównym obwodzie, powiedział major Wiśniewski. Ale nie możemy znaleźć miejsca uszkodzenia. Stefan zaczął inspekcję od kabiny pilota. Sprawdził wszystkie wskaźniki, przełączniki, systemy kontrolne. Potem przeszedł do komory silnikowej. Podajcie mi latarkę, powiedział. Przez pół godziny badał każdy centymetr instalacji hydraulicznej. Młodzi technicy obserwowali go, próbując zrozumieć jego metodę. Znaleźliście przeciek? Zapytał generał, który przyszedł sprawdzić postępy. Nie ma przecieku, odpowiedział Stefan. Jak to nie ma? System diagnostyczny wyraźnie wskazuje. System diagnostyczny się myli, przerwał mu Stefan. Problem nie jest w obwodzie hydraulicznym. Wszyscy spojrzeli na niego z zaskoczeniem. To gdzie? Stefan podszedł do panelu kontrolnego w kabinie i wskazał na jeden z przełączników. Tutaj. Przełącznik trybu awaryjnego. Ktoś go przypadkowo przełączył podczas lotu. Pilot spojrzał na wskazane miejsce. Rzeczywiście, musiałem go dotknąć, gdy sięgałem po mapę. Stefan przełączył przełącznik z powrotem. Natychmiast wszystkie wskaźniki systemu hydraulicznego wróciły do normy. To było takie proste? Zapytał major Wiśniewski.
Najczęściej jest, odpowiedział Stefan. Ludzie szukają skomplikowanych problemów, a tymczasem przyczyna jest prosta. Generał pokręcił głową z podziwem. Stefan, ty jesteś bezcenny. Nie ja, odpowiedział stary mechanik. Doświadczenie jest bezcenne. Rozdział dziesiąty. Przekazywanie wiedzy. Stefan Nowak zaczął prowadzić nieformalne lekcje dla młodych techników. Każdego wieczoru po zakończeniu oficjalnych zajęć chętni mogli przyjść do jego hangaru i uczyć się od mistrza. Dzisiaj będziemy mówić o silnikach turbinowych, powiedział pewnego wieczoru do grupy kilkunastu młodych ludzi. Kto mi powie, jak działa turbina? Jeden z techników zaczął recytować definicję z podręcznika. Stefan słuchał cierpliwie, potem skinął głową. Dobrze, a teraz podejdźcie tutaj. Zaprowadził ich do demontowanego silnika, który leżał na stole warsztatowym. To jest serce turbiny, powiedział, wskazując na wirnik. Widzicie te łopatki? Każda z nich jest precyzyjnie wyważona. Jeśli jedna się uszkodzi, cały silnik będzie wibrował. Pokazał im, jak sprawdzać stan łopatek, jak rozpoznawać oznaki zużycia, jak diagnozować problemy bez użycia skomplikowanych urządzeń. Najważniejsze to słuchać, mówił. Każdy silnik ma swój charakterystyczny dźwięk. Gdy coś jest nie tak, dźwięk się zmienia. Młodzi ludzie słuchali z fascynacją. To była wiedza, której nie mogli się nauczyć z żadnego podręcznika. Pewnego wieczoru przyszedł do niego sierżant Kowalski, syn generała, pilot śmigłowców. Chciałbym się czegoś nauczyć, powiedział. Jako pilot powinienem lepiej rozumieć swoją maszynę. Stefan uśmiechnął się. Dobrze. Piloci, którzy rozumieją mechanikę, to najlepsi piloci. Przez następne tygodnie uczył młodego Kowalskiego wszystkiego o śmigłowcach, od podstaw mechaniki po najsubtelniejsze niuanse działania różnych systemów. Twój śmigłowiec to nie tylko maszyna, mówił mu. To partner. Musisz go znać tak dobrze, jak siebie. Generał obserwował tę lekcję z dumą. Widział, jak jego syn staje się lepszym pilotem dzięki mądrości starego mechanika. Stefan, powiedział mu pewnego dnia, robisz coś więcej niż naprawianie maszyn. Kształtujesz następne pokolenie. To najważniejsze, odpowiedział Stefan. Maszyny można zastąpić, ale wiedza i doświadczenie muszą być przekazywane z pokolenia na pokolenie. Rozdział jedenasty. Kryzys zaufania. Dwa miesiące po powrocie Stefana na bazę wydarzył się incydent, który zachwiał zaufaniem młodych techników do starych metod. Podczas rutynowej inspekcji śmigłowca Stefan nie wykrył problemu, który później spowodował awarię w powietrzu. Śmigłowiec musiał wykonać lądowanie awaryjne, na szczęście bez ofiar, ale w komisji badającej incydent padły oskarżenia pod adresem Stefana. Mechanik Nowak przeprowadził inspekcję dzień przed lotem, mówił major Wiśniewski. Nie wykrył pęknięcia w łopatce wirnika głównego. Stefan stał przed komisją, czując ciężar lat i odpowiedzialności.
Wiedział, że jeden błąd może przekreślić całą jego karierę i podważyć zaufanie do jego metod. Czy przyznaje się pan do błędu? Zapytał przewodniczący komisji. Tak, odpowiedział Stefan spokojnie. Nie wykryłem pęknięcia. W sali zapanowała cisza. Wszyscy spodziewali się, że będzie się bronił, szukał wymówek. Ale chciałbym wyjaśnić, dlaczego, kontynuował Stefan. Pokazał komisji zdjęcia uszkodzonej łopatki. Pęknięcie było mikroskopijne, niewidoczne gołym okiem. To pęknięcie powstało w wyniku zmęczenia materiału, wyjaśnił. Proces, który trwa miesiące, czasem lata. Żadna rutynowa inspekcja nie mogła go wykryć. Ale nowoczesne urządzenia diagnostyczne, zaczął ktoś z komisji. Mogłyby je wykryć, zgodził się Stefan. Gdyby ktoś wiedział, gdzie szukać. Ale to było pęknięcie w miejscu, gdzie nigdy wcześniej nie występowały problemy. Generał Kowalski wstał. Panowie, Stefan Nowak ma czterdzieści lat doświadczenia. Jeden błąd nie przekreśla jego osiągnięć. Ale może to dowód, że stare metody są niewystarczające, zasugerował major Wiśniewski. Stefan spojrzał na niego spokojnie. Major, czy pan nigdy nie popełnił błędu? Oczywiście, że tak, ale... A czy to oznacza, że pana wykształcenie jest bezwartościowe? Major zamilkł. Błędy są częścią nauki, powiedział Stefan. Ważne jest to, czego się z nich uczymy. Rozdział dwunasty. Lekcja pokory. Po incydencie z pękniętą łopatką Stefan Nowak przeszedł przez kryzys wiary we własne umiejętności. Przez kilka dni chodził po bazie przygnębiony, kwestionując każdą swoją decyzję. Generał Kowalski znalazł go pewnego wieczoru w hangarze, siedzącego samotnie przy stole warsztatowym. Stefan, co robisz? Myślę, odpowiedział stary mechanik. Myślę, czy nie jestem za stary na tę pracę. Generał usiadł obok niego. Pamiętasz, co mi powiedziałeś czterdzieści lat temu? Że błędy są częścią nauki? To było wtedy. Teraz jestem odpowiedzialny za życie ludzi. Zawsze byłeś i zawsze będziesz. Ale to nie znaczy, że musisz być nieomylny. Stefan spojrzał na niego. A jeśli znowu popełnię błąd, to go poprawisz i nauczysz się czegoś nowego. Następnego dnia Stefan wrócił do pracy, ale z nowym podejściem. Zaczął łączyć swoje doświadczenie z nowoczesnymi metodami diagnostycznymi. Uczył młodych techników, że żadna metoda nie jest doskonała, ani stara, ani nowa. Najlepsze rezultaty osiąga się łącząc doświadczenie z technologią, mówił im. Komputer może wykryć rzeczy, których ja nie widzę, ale ja mogę zrozumieć rzeczy, których komputer nie pojmuje. Młodzi ludzie słuchali z uwagą. Incydent z łopatką nauczył ich pokory, zarówno wobec nowoczesnej techniki, jak i tradycyjnych metod. Pewnego dnia przyszedł do Stefana młody technik z problemem, którego nie mógł rozwiązać. Sprawdziłem wszystko komputerem, powiedział. Wszystko w normie, ale maszyna nadal działa nieprawidłowo. Stefan uśmiechnął się. A sprawdziłeś uszami? Jak to uszami? Posłuchaj, jak brzmi silnik. Czy słyszysz coś niezwykłego?
Technik nasłuchiwał. Chyba jest jakiś dziwny dźwięk. Właśnie. Komputer nie słyszy dźwięków. To twoja robota. Razem znaleźli problem. Luźną śrubę, która powodowała wibrację. Prosta sprawa, ale umykająca nowoczesnym systemom diagnostycznym. Widzisz? Powiedział Stefan. Najlepsze rezultaty osiąga się, gdy człowiek i maszyna pracują razem. Rozdział trzynasty. Dziedzictwo. Rok po powrocie Stefana Nowaka na bazę lotniczą w Mińsku Mazowieckim wszystko się zmieniło. Młodzi technicy łączyli już naturalnie tradycyjne metody z nowoczesną technologią. Liczba awarii spadła o sześćdziesiąt procent, a czas napraw skrócił się o połowę. Stefan stał w swoim hangarze, obserwując, jak jego uczniowie pracują przy różnych maszynach. Każdy z nich miał teraz nie tylko wiedzę techniczną, ale też intuicję mechanika, umiejętność słuchania maszyn i rozumienia ich potrzeb. Generał Kowalski przyszedł do niego z dobrymi wiadomościami. Stefan, dostałem propozycję z Warszawy. Chcą, żebyś został głównym konsultantem technicznym dla całego lotnictwa wojskowego. Stefan uśmiechnął się. To zaszczyt, ale myślę, że moja praca jest tutaj. Tutaj? Z młodymi ludźmi. Przekazywanie wiedzy to najważniejsza rzecz, jaką mogę robić. Generał skinął głową ze zrozumieniem. Masz rację, ale może moglibyśmy zorganizować kursy? Sprowadzać techników z innych baz? To dobry pomysł. Tego wieczoru Stefan prowadził ostatnią lekcję dla swojej pierwszej grupy uczniów. Jutro mieli zostać przeniesieni na inne bazy, gdzie będą przekazywać swoją wiedzę dalej. Pamiętajcie, mówił im, maszyny się zmieniają, technologia się rozwija, ale podstawowe zasady pozostają te same. Słuchajcie swoich maszyn, szanujcie je i nigdy nie przestawajcie się uczyć. Jeden z młodych techników podniósł rękę. Mistrzu Stefan, co jest najważniejsze w pracy mechanika? Stefan zamyślił się na chwilę. Pokora, powiedział w końcu. Pokora wobec maszyn, wobec wiedzy, wobec własnych ograniczeń. I pamięć o tym, że każda naprawiona maszyna może uratować czyjeś życie. Po lekcji Stefan został sam w hangarze. Patrzył na narzędzia, które służyły mu przez dziesięciolecia, na maszyny, które naprawił, na miejsce, które stało się jego drugim domem. Wiedział, że jego czas się kończy, ale wiedział też, że jego dziedzictwo będzie żyło w młodych ludziach, których nauczył. Oni będą przekazywać wiedzę dalej, z pokolenia na pokolenie, tak jak powinno być, tak jak zawsze było w świecie, gdzie doświadczenie jest najcenniejszym skarbem. Dziękuję za wysłuchanie tej historii o tym, że mądrość i doświadczenie nigdy nie tracą na wartości, a prawdziwe mistrzostwo polega na przekazywaniu wiedzy następnym pokoleniom. Napiszcie w komentarzach, z jakiego kraju słuchacie tej opowieści i pamiętajcie o subskrypcji kanału, aby nie przegapić kolejnych niesamowitych historii o polskich bohaterach.